Dzień dobry kochani, zapraszam Was na foodbook, czyli co jem w ciągu dnia. Dzisiaj mamy sobotę, czyli taki luźny dzień. Rozpocznę go od swojego ulubionego śniadania, czyli naleśników z serkiem waniliowym. Jest to mój taki sobotni klasyk. Jeżeli mam nieco więcej czasu i chcę tak bardziej celebrować, no to są to na pewno gofry z boczkiem, ale jak mam mniej czasu i potrzebuję więcej poświęcić na inne rzeczy, to po prostu robię naleśniki, jestem zadowolona i spokojna na dobre kilka godzin, ponieważ są sycące i przepyszne. Myślę, że nikogo nie zaskoczę, jeżeli powiem Wam, że mleko bez laktozy, jajko i mąka to są trzy składniki do zrobienia idealnych naleśników. Dodaję jeszcze szczyptę przyprawy do piernika, szczyptę cukru waniliowego i soli, żeby podkręcić smak. Jeżeli mam wodę gazowaną, to dodaję wodę gazowaną, jeżeli nie mam, to też jest jak najbardziej ok, leję po prostu kranówę. Łączę to wszystko, smażę naleśniki, wypełniam je serkiem i tyle, cała filozofia, bardzo szybkie, proste, przepyszne śniadanie. Mam jeszcze, słuchajcie, mrożone jagody i maliny. Niestety nie byłam jeszcze w sklepie, więc nie mam jakichś super dodatków do tych naleśników. Wykorzystam te rzeczy, które mam już w lodówce bądź w zamrażalce, a później wybierzemy się na zakupy, żeby przygotować nieco ciekawsze posiłki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie naleśniki robię to, co mam w domu. Wyjęłam sobie już tutaj owoce z zamrażalnika, żeby mi powoli troszeczkę tak odmarzły. Mam tutaj jagody i maliny. Ciasto na naleśniki ma taką u mnie dość płynną konsystencję. Wylewam ją na rozgrzaną patelnię. Smażę z dwóch stron, raz, dwa, trzy i to jest cała filozofia mojego tutaj najszybszego śniadania. Oczywiście jest to sobota, czyli słyszycie pewnie pralkę w tle, ale wiecie, sobota, czyli sprzątanie, ogarnianie i jedzenie pysznych rzeczy. Słuchajcie, szukałam idealnego kadru, żeby odciągnąć wzrok od tych kabli z tyłu, ale stwierdziłam, że paznokcie to jest właśnie coś, co ratuje przy odwracaniu naleśników, ale stwierdziłam, że świeczka też będzie w porządku, także chodziłam z tymi kwiatkami, żeby zrobić ładne tło, ale w sumie świeca. I proszę bardzo, jeden naleśniczek mamy gotowy, piękny, pachnący, piernikowy. A mamy kolejnego. Ja smażę je na takiej bardzo, bardzo lekko natłuszczonej patelni, ponieważ ja na przykład wolę podsmażyć naleśniki, niż smażyć ciasto na naleśniki na oleju, więc to jest taka dosłownie odrobinka tej oliwy w sprayu, żeby po prostu patelnia nie była taka sucha. Wychodzi mi mniej więcej 4-5 naleśników, to zależy, ile mi się po prostu mąki tutaj ziównie. To jest zazwyczaj średnio 4-5 naleśników, nie?
Wyszło mi 5 naleśniczków, także teraz dekoracja i zabieram się za jedzenie. Trochę kremu orzechowo-czekoladowego, malinki i jagody. Jest trochę ciemno, więc nie prezentuje się to tak, jak sobie wymarzyłam, że będzie trochę, wiecie, trochę kremu czekoladowego, trochę owoców, które już praktycznie się rozmroziły, ale to będzie bardzo syte śniadanie. 5 takich naleśników myślę, że da mi energię na dobre kilka godzin. Serek waniliowy i można zajadać. Świece już sobie zostawiłam, żeby był bardziej taki miły klimat z rana. Owoce idealnie mi odeszły, są perfekcyjnie. Nie musiałam ich w żaden sposób podgrzewać podczas robienia naleśników. One po prostu idealnie odmarzły. Oczywiście do śniadania u mnie zawsze musi być kawa. Po śniadaniu druga, ewentualnie tam wieczorkiem jeszcze sobie lubię jedną wypić, ale to już taka bezkofeinowa. Po prostu bardzo lubię smak kawy. Dzisiaj idealnie spienione mleko. Przepyszna waniliowa. Naleśniki. Będzie to konkretna porcja, bo mamy tutaj 5 naleśników. Jeden jest pod spodem, którego już testowałam, ponieważ stwierdziłam, że okej, nagrywam foodbooka, to jeszcze nagram rolkę na Instagrama. I ciasto wyszło perfekcyjne, owoce leśne, słodziutka, czekoladowo-orzechowa polewa, serek waniliowy. To jest smak lata, ale w zimę. Także oto moje śniadanko, naleśniki. Widzimy się na przekąsce albo obiedzie. Smacznego, jeśli coś jecie. Mniam, mniam, mniam. Jakie słodkie maliny. Zbieram się na zakupy, ale naszła mnie ochota na lody, więc miałam w zamrażalniku lody o smaku marchewkowego ciasta. Mam jeszcze tutaj pół opakowania, więc idealnie skończę sobie po prostu te lody i pojadę na zakupy. Wymyśliłam, że zjem sobie łososia, ponieważ mam taką ochotę na soczystego łososia w domowej wersji, w pieczonej wersji. Także skończę to pudełko lodów i zabieram się na zakupy. Może nie będzie to najbardziej zbilansowany posiłek świata, ale gwarantuję Wam, że te lody o smaku ciasta marchewkowego są naprawdę przepyszne. One w ogóle wyczuwam w nich bardzo dużo pomarańczy. Jest dużo skórki pomarańczowej i przez to to ma vibe takiego marchewkowego ciasta dobrze nasączonego. Odpalę sobie jakiegoś YouTube'a w tle i skończę to pudełko lodów, a my widzimy się na obiedzie. Ok, wróciłam z zakupów i mamy tutaj takiego pięknego łososia, z którym trzeba się rozprawić. Myślę, że całego nie zjem, <laughs> więc trzeba coś zamrozić, ale na obiadek będzie taki piękny oto Łosoś. Ok, to będzie ekspresowe danie, ponieważ łosoś i pieczone ziemniaczki w przyprawie paprykowej do piekarnika i gotowe. Najprostszy, najłatwiejszy, naprawdę banalny obiad. Wystarczy tylko umyć, osuszyć łososia, troszkę go tam zdrapać, pozbawić tych łusek, przyprawić, wrzucić do piekarnika, do tego przyprawione ziemniaczki i obiad robi się sam. Teraz można odpoczywać, czekać w sumie aż się zrobi, za jakieś 10 minut będzie gotowy. Do tego warzywka domowe, kapusta kiszona, brokuł i mamy pyszny, zbilansowany, naprawdę prosty posiłek. Wygląda to bardzo apetycznie i kolorowo. Bardzo prosty i mega apetyczny posiłek jest gotowy. Ziemniaczki oczywiście z dużą ilością soli, do tego ketchup musi być. I można zajadać obiadek. Smacznego! Ja wiem, to jest przekąska najdziwniejsza w historii przekąsek, bo mamy tutaj moje trzy ulubione ciastka i mam ochotę jeszcze na Cini Minis. I oczywiście popołudniową kawkę po obiedzie. Miałam ochotę na taki cynamonowy deser, nie wiem, o co chodzi. Kawka jest oczywiście przepyszna, dodałam jeszcze przyprawę do piernika, dodałam cynamonu, po prostu potrzebuję cynamonu w swoim życiu. I lotuski moje ukochane ciastka. Jedyny słuszny sposób to jest maczanie je w kawie. Przepyszne. Także zjadam sobie moją mini, mini słodką przekąskę. Ogarniam i będę powoli wychodziła. Wasze zdrowie. No dobra, i kolacja będzie w hali koszyki. Będzie to tuk-tuk. Także tajskie jedzonko. Myślę, że będzie w porządku. Dobra, ogólnie spoko, że jest ciepłe. Ja nie jem pałeczkami, no bo nie umiem. I pachnie tymi grzybkami. Mega. Jeszcze kreweta.
No jeszcze taki sos jest żebyś chciała.
Dobra, kochani, to tutaj się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i koniecznie napiszcie mi, czy tego typu content Wam się podobał. Pa!